Uwaga, film zawiera pozytywny przekaz. Autor zachęca do subskrybowania, lajkowania oraz uśmiechu i pozytywnego nastawienia. No właśnie, jak u Ciebie z podejmowaniem decyzji? Czy została już podjęta? Jeśli nie, to nie czekaj. Decyduj, bo to Ty jesteś panem swojego życia i to Ty o nim decydujesz. Nieraz słyszeliście o byciu kowalem swojego losu i w tym właśnie rzecz. Nie tylko nim jesteś, ale musisz kuć żelazo póki gorące. Tak, podejmuj decyzje szybko, nie zwlekaj i nie odkładaj ich na później. Ty właśnie tak działasz, bo jesteś konkretny, a inni ludzie chcą współpracować, chcą być właśnie z kimś takim. Zatem myśl, planuj, decyduj i działaj. Dlatego najważniejsze jest to, abyście byli decyzyjni, abyście podejmowali decyzje, bo to decyzja rozpoczyna proces planowania, wyznaczania celów i działania. Ludzie skuteczni, będący dobrymi liderami, podejmują decyzje tylko i wyłącznie w oparciu o fakty, zgromadzoną wiedzę i sprawdzone informacje. Nie podejmuj zatem decyzji pod wpływem emocji, zwłaszcza tych negatywnych.